Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym szybkim i mam nadzieję dość treściwym filmie. Dlatego, że przychodzę tutaj z pewną zapowiedzią, a właściwie chciałabym Was zaprosić na inny kanał. Zapraszam Was bardzo gorąco na kanał Drogerii Natura. Nazywa się on dokładnie Natura Piękna. A to dlatego, że pojawi się tam film lub już się pojawił film z moim udziałem. Pokażę Wam tam, jak wykonać taki makijaż, który mamy teraz na sobie. Jest to propozycja makijażu festiwalowego. Utrzymałam go głównie w wykończeniu matowym. Dosyć ciemny wyszedł, powiedziałabym, że nawet taki troszkę w stylu grunge. Także jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam Was bardzo serdecznie tam, dlatego że chciałabym tam mieć od Was jakieś małe wsparcie. Dlatego tutaj przychodzę z takim krótkim ogłoszeniem. Także proszę, proszę, proszę Was tam o kciuki w górę, jakieś komentarze lub po prostu zaszczyćcie mnie swoją obecnością. Teraz będę się z Wami żegnać. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!